Tak, właśnie wybuchł największy pożar w historii Los Angeles, który na ten moment 12 stycznia, kiedy to nagrywam, strawił ponad 16 tysięcy hektarów i zrównał z ziemią ponad 12 tysięcy budynków. Wiem, że te liczby są trochę ciężkie do wyobrażenia, dlatego dla porównania to mniej więcej tak, jakby spłonęło całe miasto Toruń. I porównywalna jest tu nie tylko powierzchnia, ale też szacowana liczba budynków, a także liczba ewakuowanych mieszkańców, która na ten moment w Los Angeles wynosi 180 tysięcy. W Toruniu jest 190 tysięcy mieszkańców. Dziękuję Wam za wszystkie wiadomości z pytaniami, czy wszystko u mnie ok, czy jestem bezpieczny. Jak widzicie, moje mieszkanie wciąż stoi. Na szczęście te największe pożary były ode mnie oddalone o ponad 20 km, natomiast najbliższy z nich, który wybuch w Hollywood, był około 7 km ode mnie. Ale zacznijmy od początku. Tak jak wszyscy w LA, miałem swoje plany na te nadchodzące dni, i tak jak wszyscy, zignorowałem te pierwsze wiadomości o pożarach. Pożary lasów zdarzają się w LA bardzo często. Na tyle często, że jest już na moim kanale jedna relacja z pożarów sprzed kilku lat. Tamten był moim pierwszym pożarem. Te kolejne nauczyłem się powoli ignorować. Informacja o pożarze w LA to trochę jak prognozowana burza w Polsce. Po prostu wiesz, że nadchodzi ten sezon i to akceptujesz. Ale z tym pożarem od początku było coś nie tak. Po pierwsze, sezon pożarów w Los Angeles to środek lata, a nie środek zimy. Normalnie to powinna być pora deszczowa, a od miesięcy mamy suszę. Po drugie, we wtorek, 7 stycznia, obudził mnie głośny wiatr. Pamiętam, że wyjrzałem przez okno i pomyślałem sobie, że nigdy wcześniej, w sumie, w Eleji nie widziałem aż tak mocnego wiatru. Palmy kładły się na wietrze. Ale miałem na ten dzień zaplanowane montowanie, więc zamykałem okna, zasłoniłem żaluzję i po prostu do wieczora siedziałem przed komputerem zajęty pracą. Tymczasem 20 km na zachód na zboczach gór w okolicy Santa Monica zaczął się pierwszy pożar. Do wieczora, pierwszego dnia pożarów, miejscowość Pacific Palisades praktycznie przestała istnieć. W niektórych miejscach welej prędkość wiatru sięgała do 100 km na godzinę. Ten wiatr nie tylko spowodował ekstremalnie szybkie rozprzestrzenianie się ognia, ale też uniemożliwił poderwanie helikopterów straży pożarnej tego pierwszego dnia. Przez co ten pożar był praktycznie nie do opanowania. Do tego ewakuacja Pacific Palisades spowodowała zakorkowanie ulicy Sunset Boulevard, głównej drogi wylotowej do miasta. Kiedy płomienie dotarły zbyt blisko, policja kazała ludziom opuścić samochody i uciekać na pieszo. Natomiast chwilę później, po przejściu fali ognia, strażacy musieli użyć buldożerów, żeby zepchnąć wszystkie te samochody na bok drogi i udrożnić ją dla służb ratunkowych. Palisades Drive, as well as Sunset Boulevard, California, Pacific Palisades. All of these cars were hit. All of these cars were literally abandoned by the residents. Fire department bulldozers cut a path through the abandoned vehicles by ramming them haphazardly into each other. Ja tymczasem kładąc się spać tego wieczoru dopiero trafiłem na pierwszą informację w internecie o pożarach i oczywiście stwierdziłem, że to pewnie kolejny zwykły mały pożar lasu, który zaraz będzie ugaszony. Kiedy tylko położyłem się spać po przeciwnej stronie miasta w miejscowości o nazwie Alta pod podnóża gór, zaczął się nowy pożar, który zasilany tym mocnym wiatrem szybko wtargnął w dzielnice mieszkalne. Of the road here. I counted at least four homes in this little cul-de-sac. Oh my gosh, that's a transit, steel barrel being blown all the way down the street. A risk and such a danger. Um. Five homes that we saw fully engulfed in flames. Firefighters able to cope with the situation as it is. And they have begun evacuating residents up Amalfi Drive. W środę rano miałem jechać do wypożyczalni sprzętu, przygotowywać kamerę na plan zdjęciowy, który miał odbyć się następnego dnia. Na zewnątrz uderzył mnie zapach spalenizny i to charakterystyczne żółte światło spowodowane słońcem rozproszonym w chmurze dymu. Nagrałem szybko telefonem ten filmik wychodząc z domu. W drodze do wypożyczalni zauważyłem kłęby dymu na wschodzie. Zrobiłem te kilka zdjęć i pomyślałem sobie, kurde, drugi pożar? Przecież mówili, że pali się nad oceanem. To w zupełnie przeciwnym kierunku. Kolejne godziny spędziłem w wypożyczalni budując kamerę i testując obiektywy razem z operatorem. Chwilę później dostaliśmy telefon, że jutrzejsza produkcja jest odwołana. Podobno nasza główna aktorka właśnie straciła dom w pożarze. Wow! Okej, okay, to była trochę niespodziewana informacja, która wreszcie zwróciła moją uwagę na te pożary, bo do tej pory to były tylko pożary lasów, a nie pożary domów. Wsiadłem samochód i wróciłem do mieszkania. I pomyślałem, że skoro właśnie zyskałem dwa dni wolnego, to pojadę do Santa Monica i zobaczę, co tam się dzieje z tymi pożarami. Zanim dojechałem, słońce już zachodziło. Wszystkie ulice na północ od Santa Monica były zamknięte, nigdzie nie mogłem dojechać. Więc zaparkowałem samochód i poszedłem na wybrzeże, żeby nagrać zachód słońca zasłonięty przez grubą warstwę dymu. Nigdy nie widziałem słońca bardziej krwisto czerwonego niż to za mną. Po zachodzie słońca pojechałem na drugi koniec miasta do Altadiny, do tego miejsca, gdzie widziałem te wielkie kłęby dymu tego ranka. Tam też wszystkie ulice zabarykadowane na tej samej wysokości, cała dzielnica praktycznie zamknięta. Więc zacząłem sobie błądzić po tych zadymionych, ewakuowanych uliczkach. Panowała zupełna ciemność, nie wydaje mi się, że nie było prądu w całej dzielnicy, na ulicach leżały pozrywane gałęzie. No, było to bardzo dziwne uczucie. Dłuższego czasu jeżdżę po tej okolicy, która była ewakuowana, wciąż jest ewakuowana, więc wszystkie domy mają pogaszone światła. Bardzo dziwnie to wygląda. W powietrzu wciąż unosi się gęsty dym. To jest w sumie najbliżej, jak da się podjechać do samego ognia. Zresztą ogień już wygląda na to, że wygasł. Ja widzę tam jeszcze dosłownie jakiś kawałki małe ognia, które tlą się na, na górach wysoko nade mną i praktycznie każda droga, która prowadzi do podnóży gór jest w tym momencie zamknięta i na każdej drodze stoi policja i nie pozwala wjechać bliżej. I wydawało mi się, że te okolice, po których jeżdżę, mimo że ewakuowane, to wciąż znajdują się bardzo daleko od jakiegokolwiek zagrożenia, od ognia, który tam szaleje w lasach, w górach. Już nagle skręciłem w jedną małą uliczkę i oto co zobaczyłem. To mi dało do zrozumienia, że wydarzyło się tam coś o wiele poważniejszego niż kolejny zwykły pożar lasu. Byłem w samym centrum dzielnicy mieszkalnej, nie gdzieś na obrzeżach lasu. A widziałem przed sobą ruiny spalonych domów. Czy to znaczy, że pożar dotarł aż tutaj z podnóży gór? Czy to znaczy, że za policyjnymi barykadami ta druga połowa dzielnicy jest doszczętnie spalona? Po pierwsze, nie chciało mi się w to wierzyć, a po drugie, i tak byłem za późno, żeby cokolwiek zobaczyć, więc ruszyłem z powrotem w stronę mieszkania. Tuż przed moim zjazdem z autostrady zobaczyłem przed sobą dużą część góry w płomieniach i <laughs> nie do końca rozumiałem, co się dzieje. Trzeci pożar? Przecież to okolica Hollywood. Jeszcze kilka godzin temu nic się tam nie paliło. No więc minąłem swój zjazd z autostrady i pojechałem prosto do Hollywood. Ok, w Hollywood dzieje się coś też dużego. Widzę dym, chociaż no w ciemności ciężko. Ogromne ilości policji właśnie zmierzają w tamtą stronę. O kurde, tu jest wszystko zakorkowane. myślałem, że to już koniec atrakcji na dzisiaj. Tymczasem wygląda na to, że właśnie zaczął się nowy pożar tuż przy Hollywood w Runyon Canyon. Przez chwilę nie wiedziałem, dlaczego wszędzie słyszę szum lejącej się wody w okolicznych ogródkach. I zorientowałem się, że ludzie zaczęli chodzić z wężami ogrodowymi i podlewać wszystkie krzaki i drzewa wokół ich domów, żeby zmniejszyć szanse na to, że zajmą się ogniem. Tam na górach tuż nad budynkami widzicie szalające płomienie. Wydaje mi się, że okolica jest właśnie ewakuowana również, pomijają mnie ludzie z walizkami wychodzący z budynków, pakujący się do samochodów. muszę przyznać, jestem pod wrażeniem mobilizacji i skuteczności straży pożarnej, bo mimo że w LA szaleją teraz chyba cztery pożary jednocześnie, to stojąc tam pod tym w sumie niewielkim pożarem w porównaniu do reszty, widziałem jak po prostu ustawiają się w rządku helikoptery napełnione wodą i w odstępie dosłownie, nie wiem, minuty, dwóch minut między sobą zrzucają wodę po kolei na ten pożar. Tu są pierwsze gwiazdy na LA Gwiazd, mamy Hollywood Boulevard, w tą stronę Hollywood Boulevard jest już zamknięty, jak widzicie. Czyli, tak właśnie blisko całego Hollywood dzieją się te pożary. Wszystko tam, w tamtych górach. Wręcz stąd, ledwo, ledwo, ale widać po świate. Mój samochód pokryty jest popiołem. Podobnie jak ulice, chodniki, generalnie wszystko dookoła. Przejadę się do Altadiny, zobaczę jak tam wygląda sytuacja. Wydaje mi się, że ogień już w większości wygasł, wypalił się. Zobaczymy, czy, czy ulice są pootwierane, czy wciąż nie da się dostać do tych spalonych części miasta. I chociaż policyjne barykady wciąż stały tam, gdzie były poprzedniego dnia, to przypadkiem trafiłem na miejsce, gdzie pożar przedarł się jeszcze te kilka ulic dalej do tej publicznie otwartej strefy dając ludziom do zrozumienia, jak może wyglądać cała reszta miasta po drugiej stronie barykad. bardzo dziwna panuje tu atmosfera jest kompletna cisza to światło jest takie nienaturalne takie ciepłe światło to nie jest zachód słońca to jest mamy godzinę trzecią po południu a to słońce jest niezwykle dziwne i ciepłe i tylko ci ludzie tak snujący się tutaj oglądający te zniszczenia w ciszy i muszę zaznaczyć, że to co widzicie na tych ujęciach to tylko mała pojedyncza ścieżka ognia, która weszła w ten teren nieobjęty ewakuacją i tylko dzięki temu mogłem tam wejść i to wszystko nagrać. Na tej mapie na żółto zaznaczony jest teren gotowości do ewakuacji, ale wciąż otwarty publicznie. Na czerwono jest obszar ewakuacji, strefa zamknięta, do której nie możesz wjechać, nie będąc mieszkańcem tej strefy. A na pomarańczowo to właśnie zasięg ognia. Pomarańczowa strefa to domy doszczętnie spalone przez ogień. To jest ten spalony obszar, który mogłem nagrać, dosłownie kilka ulic. Natomiast to jest cały zakres pożaru Eton Fire, który wdarł się do Altadiny. Jak widzicie, było kilka małych miejsc, w których ogień wdarł się do tej otwartej strefy. Natomiast to jest cała druga połowa Altadiny. Całkowicie strawiona przez płomienie. Do tego obszaru nie mogłem dotrzeć ani samochodem, ani dronem. Jestem pod miejscowością Pacific Palisades. Mówię pod, bo ta miejscowość jest cała położona na tym klifie, na górze nad tym klifem, więc nie widzimy w tym momencie wszystkich tych spalonych budynków, ale to jest właśnie miejsce, gdzie szalał ten największy pożar Palisades Fire. Pacific Coast Highway jest w tym momencie kompletnie zamknięta jeżdżą tutaj tylko służby porządkowe, nie można tu wjechać samochodem można natomiast przejść pieszo, ja tutaj przeszedłem duży kawałek plażą a następnie wróciłem na Pacific Coast Highway i musiałem około 5 km przejść z Santa Monica praktycznie poboczem tej drogi żeby dotrzeć do tego miejsca tam na górze jak widzicie wciąż widać kłęby dymu wciąż, e, wciąż, jakiś, wciąż jakiś ogień jeszcze tam na górze się pali no i przejdę się teraz wybrzeżem i zobaczę e, ile z tego wszystkiego zostało, z tego wybrzeża, które pamiętam. jak niektóre domy zostały po prostu nietknięte, a tuż obok przeszła fala ognia i zmiotła wszystko. Tam na horyzoncie to miejsce, z którego unosi się dym, to miejscowość Big Rock, która jak widać wciąż jest jeszcze gaszona, czwartego dnia pożarów. Kawałek dalej znajduje się Malibu. Nie wiem, ile z Malibu jeszcze zostało. Wydaje mi się, że centrum Malibu i tam ta okolica, gdzie jest pomost, ocalała, ale duża część południowego Malibu spłonęła. Zobaczcie, temperatura tutaj była tak wysoka, że metalowe ogrodzenie stopiło się w tym miejscu. Nie wiem z czego jest zrobione. Może aluminium, może jakiś inny metal topiący się w niższych temperaturach niż stal. Bo stalowe linki wciąż są nietknięte, ale samo ogrodzenie stopione. W tym budynku chyba pękła rura od wody. Jak widać, od trzech dni nie ma kto je zakręcić. Cała ta okolica, mimo że jakimś cudem uniknęła ognia, bo wszystko dookoła jest spalone, to w tym momencie jest w tej zamkniętej strefie, więc wszystko jest zamknięte. Wszystkie sklepy, stacje benzynowe, także wszystkie te apartamenty są teraz opuszczone, bo ludzie stąd zostali ewakuowani. Nigdy nie widziałem, żeby to wybrzeże by było tak puste. Jestem tu dosłownie sam. Przed chwilą udało mi się przelecieć dronem nad tymi zniszczonymi terenami i po prostu skala tych zniszczeń jest niewiarygodna. Wcześniej ujęcia z drona nie wywołały we mnie tylu emocji. Naprawdę wciąż czuję jak wali mi serce od tego co przed chwilą zobaczyłem, bo kompletnie się tego nie spodziewałem. Nie wiem, może, może to nie jest do końca stosowne porównanie, ale jedyne co mi przychodzi do głowy, co ja kiedykolwiek widziałem na zdjęciach czy gdziekolwiek, co można porównać do tego, to zniszczona Warszawa po II wojnie światowej. Jakby puste ulice i kompletnie zrównane z Ziemią całe. Dzielnice mieszkalne. Jak widzę skalę tych zniszczeń, to też niewiarygodne jest to, jak efektywna, jak dobrze zorganizowana była ewakuacja tych terenów, bo mimo tych tysięcy spalonych domów, ofiary tego pożaru tutaj w Palisades można policzyć na palcach jednej ręki. A w całym Los Angeles na ten moment, na czwarty dzień pożarów, liczba ofiar wynosi tylko 11. A przypomnę, 180 tysięcy zostało ewakuowanych na czas. I to chyba ten jedyny pozytywny akcent, jaki mogę z tego wszystkiego wyciągnąć. Pożary, jak widzicie, powoli przygasają, miasto powoli wraca do normy, a na tych plażach tutaj pewnie niedługo z powrotem pojawią się surferzy. Chociaż wracając do domu tego dnia, miałem wrażenie, że już po wszystkim, że powoli te pożary dogasają, że można już powoli zamykać ten rozdział, to niestety, jak tylko wszedłem do mieszkania, zobaczyłem przez okno ogromną czerwoną poświatę nad górami. Niestety czwarty dzień to nie koniec pożarów. Tą poświatę zobaczyłem z mojego okna wiele kilometrów dalej. Moje mieszkanie wciąż jest bardzo oddalone od pożaru, więc jestem bezpieczny, ale tego nie dało się nie zauważyć. Przyjechałem o wiele bliżej. Stoję teraz na piętrowym parkingu samochodowym, i stąd jestem w stanie zobaczyć ogromny pożar w tamtych górach. Na początku myślałem, że to zupełnie nowy pożar, ale spojrzałem na mapę i okazuje się, że to jest właśnie ten pożar z Palisades, który zaczął się 4 dni temu który przez te 4 dni przedzierał się przez góry, i w tym momencie Przeszedł już na drugą stronę i z powrotem dociera do miasta. Stałem na sąsiedniej górze razem z garstką mieszkańców i oglądałem jak dziesiątki helikopterów walczą z tą ogromną ścianą ognia. Nigdy wcześniej nie widziałem żywioł takich rozmiarów i pewnie nieprędko znów zobaczę. Dopiero widok z takiej odległości daje ci perspektywę na to, jak malutki i bezsilny wydaje się taki pojedynczy helikopter rzucający wodę. Naprawdę, natura operuje tutaj w zupełnie innej skali. Mimo to strażacy byli w stanie zatrzymać tę ścianę ognia czwartego dnia i nie pozwolili mu dotrzeć do terenów mieszkalnych. Ogień wciąż nie odpuszcza, ale wiatr jest już na szczęście o wiele słabszy. Bez wiatru ta flota ponad 50 helikopterów i samolotów gaśniczych, pracujących 24 na dobę przez ostatnie 6 dni, wreszcie powoli zyskuje przewagę. Na dzień dzisiejszy, 12 stycznia, 6 dni od wybuchu pożaru, ogień wciąż płonie w Santa Monica Mountains.